Architektom stosunków polsko-ukraińskich Jerzemu Giedroyciowi i Bohdanowi Osadczukowi zostało poświęcone osiemdziesiąte ósme spotkanie ossolińskie, które dziewiętnastego czerwca odbyło się w Lwowskiej Naukowej Bibliotece imienia Wasyla Stefanyka. Znawcy problematyki polsko-ukraińskiej, warszawska publicystka Bogumiła Berdychowska i lwowski publicysta, kulturoznawca, politolog Taras Woźniak rozmawiali na temat nowo wydanego tomu korespondencji Jerzego Giedroycia z Bohdanem Osadczukiem, opracowanego przez Bogumiłę Berdychowską i Marka Żebrowskiego.
To, co znalazłam, przekraczało właśnie takie najśmielsze moje marzenia z tych oczekiwań, bo się okazało, że tej korespondencji jest bardzo dużo. No w szczególności, jeżeli chodzi o korespondencję z Osadczukiem, to sama ta kolekcja to jest prawie dziewięćset listów, tak? To, to jest olbrzymia korespondencja. Nie mówiąc już o innych osobach, w szczególności Borysie Łewyckim, Koszeliwcu, Ławrynence, który był niezwykle ważnym korespondentem w pięćdziesiątym ósmym, dziewiątym roku, to znaczy wtedy, kiedy Giedroyć przygotowywał wydanie Rozstrzelanego Odrodzenia, Rozstrzelanego Widrodzenia.
Bogumiła Berdychowska uważa, że opracowanie tej korespondencji jest przykładem tego, jak budować dialog pomiędzy narodami.
Ta korespondencja, myślę, że pokazuje coś, co może być przydatne zawsze i wszędzie, to znaczy jak się robi taki dialog, to znaczy jakie warunki trzeba spełnić, żeby doszło do rozmowy, y, która czasami przyniesie natychmiast rezultaty, czasami nie, ale bez rozmowy z całą pewnością żadnych rezultatów nie będzie.
Organizatorem spotkań jest Zakład Narodowy imienia Ossolińskich i Lwowska Naukowa Biblioteka imienia Wasyla Stefanyka. Spotkania ossolińskie odbywają się pod patronatem Konsulatu Generalnego R P w Lwowie.